Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejne tygodniowe czytanie. Wyłożę tutaj dzisiaj dla Was, moi drodzy, karty i oczywiście najpierw powiem coś na temat astrologii na okres od trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku do szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zobaczcie, miesiąc nam się kończy. Połowa wakacji, nawet i więcej już <laughs> niż połowa, bo to troszkę tam parę dni czerwca też. Moi drodzy, no i co, tak jesteśmy w połowie lata. Hmm, ciekawe, ciekawe tutaj historie się zadziewają. Słuchajcie, na nieboskłonie dzieje się bardzo dużo w tym momencie. Wenus mamy w znaku Lwa, ona tam niekoniecznie za dobrze się czuje, jest w retrogradacji. Marsa w znaku Panny, który zagrzewa do robienia porządków i różnych rzeczy. Słuchajcie, i oczywiście też robienia porządku w sprawach finansowych, w zabezpieczeniach, w zdrowiu i w ogóle, i w ogóle, słuchajcie. A słoneczko w znaku Lwa, wiadomo, już od dwudziestego trzeciego mocno tam się rozgościło. Niedługo dojdzie do połowy, jeszcze chwilę i dojdzie do połowy znaku, słuchajcie, Lwa. Osiągnie taki swój punkt kulminacyjny, piętnasty stopień. Jest bardzo mocny stopień w astrologii, piętnasty stopień Lwa. A, moi drodzy, Merkury w znaku Lwa też tam się panoszy troszkę. E, inne jeszcze planety w retrogradacji, a choćby nawet Pluton, który jest w znaku Koziorożca, retrograduje i on znowu tutaj każe nam się cofać też do jakichś spraw z przeszłości, e, poszukiwać duchowych jakichś rozwiązań, guru i tak dalej, i tak dalej, ale to też, moi drodzy, są powroty, powroty na przykład do jakichś spraw związanych z duchowością, poszukiwaniami, czasami ezoteryką. A ja na przykład widzę to po sobie, że bardzo często teraz właśnie odzywają się takie osoby, które ojejku, jejku, ileś lat temu <laughs> sobie u mnie coś kiedyś robiły. Mieliśmy jakieś tam spotkania, prawda, takie ezoteryczne i w tym momencie odzywają się takie osoby, gdzie powiem szczerze, że nawet czasami tutaj pamięć moja jest słaba Nie, trudno mi sobie przypomnieć, no i właśnie to jest ten wpływ, wpływ Plutona w znaku Koziorożca, moi drodzy. To jest to poszukiwanie duchowe i poszukiwanie również rozwiązań w ezoteryce, również wracanie, no bo w retrogradacji, czyli właśnie wracamy czasami do jakichś tam starych nawet przepowiedni, słuchamy, czy do osób, z którymi kiedyś mieliśmy tam kontakt, coś tam się wyjaśniło w naszym życiu i teraz znów poszukujemy jakichś wyjaśnień. I moi drodzy, co to się jeszcze więcej będzie działo? No wiecie, że pierwszego sierpnia, to już wszędzie zostało to ogłoszone, przynajmniej wobec pierwszego sierpnia będziemy mieli pełnię, pełnię księżyca. Księżyc będzie w znaku wodnika, czyli w znaku powietrznym, a w tym samym czasie Słońce, moi drodzy, będzie w znaku lwa, w znaku ognistym. Obydwa te ciała niebieskie znajdą się na tym samym, że tak powiem, numerycznie stopniu, czyli w znaku lwa i w tym samym stopniu w znaku wodnika będzie księżyc i one stworzą taką opozycję dla siebie. Słuchajcie, to jest niesamowite, bo już tutaj też <laughs> wpływy pełni to odczuwamy, wiadomo, że wcześniej, będziemy je czuli w poniedziałek, ale również też będziemy je czuli w weekend, końcówka tego poprzedzającego tygodnia. I słuchajcie, te wpływy pełni są niesamowite. Żywioł ognia z żywiołem powietrza. Powietrze, słuchajcie, podkręca ogień. To wszyscy wiedzą, prawda, że powietrze podkręca ogień. Jeżeli nie ma do ognia dopływu powietrza, to wtedy ogień gaśnie, moi drodzy, a jeżeli jest duży dopływ powietrza, no to może nawet wybuchnąć jakiś pożar. I faktycznie, słuchajcie, uważajcie z ogniem w tym tygodniu. No, pożary wiadomo, tutaj wiemy w Europie, w jakiej, w jakiej części, ale też mogą powstać jakieś nowe i to właśnie z racji, z racji pełni księżyca. Moi drodzy, oczywiście po pełni też się tutaj troszeczkę nam pogoda zmieni, zobaczycie. I jeśli chodzi o kwestię emocji, to słuchajcie, będziemy przede wszystkim tutaj chcieli podnieść naszą własną samoocenę. Będziemy chcieli tutaj wznieść się na jakieś wyższe poziomy, jakieś transformacje będziemy przechodzili. Ci, którzy bali się dotychczas coś powiedzieć, wyrazić swoje zdanie, wygłosić, to będą je wygłaszali. To może być nawet w, w, tylko i wyłącznie w sprawach prywatnych, postawienie jakiejś linii, postawienie jakiejś kreski, tak, moi drodzy, i takie wielkie okazywanie niezależności. Pamiętajcie, że właśnie w tych dniach, a szczególnie pierwszego sierpnia, będzie bardzo ważny oddech. Te osoby, które wykonują jakieś ćwiczenia oddechowe, pamiętajcie o tym, ale żebyście się znowu nie doprowadzili do jakiejś hiperwentylacji, bo tutaj hiperwentylacja akurat w tym dniu może, może nie być dobra, tak? To może mieć takie nie, niefajne skutki, e, drodzy moi. I słuchajcie, oddech, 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 oddech. Te osoby, które praktykują na przykład jogę. Pamiętajcie o oddechu ognia w tym dniu, tak? Pamiętajcie po prostu o oddechu ognia. I uwaga, uwaga, dla wielu z Was będą się tutaj mocno zmieniały nastroje, raz takie, raz takie. Niektórzy będą czuli takie tchnienie życia dosłownie w sobie. Niektórzy będą wręcz jakoś tak medytowali i celebrowali oddech, moi drodzy, i najważniejsze, dla wielu osób zostaną przekroczone granice tolerancji. Jeżeli dotychczas tolerowaliśmy czyjeś aroganckie zachowanie i tak dalej, i tak dalej, w tym momencie tego już nie będzie. Więc w tym dniu, a i zaraz też później, mogą tutaj mieć miejsce takie nasze prywatne nawet manifestacje. Ja się nie zgadzam na czyjąś arogancję, tak? To może być arogancja władzy, to może być arogancja osób z mojego najbliższego otoczenia i ja się na to nie zgadzam. Więc takie tutaj zaznaczanie swoich pozycji będzie miało miejsce. I moi drodzy, ci, którzy wierzyli, wierzyli w jakąś <laughs> politykę, coś takiego, wiara w politykę, wiara w politykę partii, słuchajcie, w tym dniu to wszystko runie. Ludzie nabiorą pełnego oddechu, będą mieli piersi pełne oddechu, słuchajcie, i ten właśnie oddech ognia. To mi się w ogóle jakoś tak mi się pokazały takie, <laughs> słuchajcie, obrazy z Bruce'em Lee i tak dalej. Coś niesamowitego to będzie. To jest niesamowity dzień i w ogóle chyba niesamowity tydzień z tego powodu. Panujcie nad nerwami, moi drodzy, właśnie w tym dniu. Nie dajcie się wyprowadzić z równowagi, również i wy nie spróbujcie, próbujcie gdzieś tam się czasami schować, żeby nie stać na czyjejś tam linii, żeby, żeby, żeby nie stać się ofiarą jego jakichś dziwnych tutaj, słuchajcie, podniesionych na maksa emocji. Pamiętajcie właśnie o spokojnym oddechu, pamiętajcie o kontemplacji, no i obserwujcie zmiany dookoła i również Was samych w tym właśnie dniu, no i co będzie dalej jeszcze na tygodniu. Moi drodzy, pamiętajcie, że to jest czytanie ogólne, ono nie musi rezonować z Wami wszystkimi i nie musi też rezonować z osobami, z którymi jesteście zainteresowani. Pamiętajcie, że żadnych ważnych życiowych decyzji nie podejmujemy pod wpływem czytań ogólnych, czy to są czytania dla Was, czy dla osób, którymi jesteście zainteresowani. Jeśli macie do podjęcia jakieś bardzo ważne życiowe decyzje i potrzebujecie wsparcia, to wtedy warto korzystać z czytań indywidualnych. Jeśli podobają Wam się moje czytania i odnajdujecie się w nich, moi drodzy, to serdecznie zapraszam do kontaktu. Wszystkie informacje, jak się ze mną skontaktować, znajdziecie na dole w opisie każdego filmiku. WhatsApp, Messenger, moi drodzy, to wszystko jest tam na dole w opisie i również tutaj na dole ekranu wyświetla się numer telefonu, pod którym też jest właśnie uruchomiona aplikacja WhatsApp, jest ta aplikacja pod ten numer podpięta. E, drodzy moi, no to cóż, teraz tylko zostało mi wybrać i wylosować karty i zinterpretować dla poszczególnych znaków zodiaku i serdecznie Was zapraszam. Bliźnięta moje drogie, a teraz zobaczymy, co tutaj <clears throat> dla Was w karcianej trawie piszczy. Zobaczymy, zobaczymy. Zobaczcie, tu już się jedna karta sama odsłoniła. Bliźnięta moje drogie, pamiętajcie o bardzo intensywnej pełni, pełni. Po sąsiedzku, tam niedaleko w Waszym trygonie, tak? Słuchajcie, w wodniku. To dotyczy Waszego trygonu, pamiętajcie. Pamiętajcie o czymś, co się nazywa bardzo głębokim oddechem. Pamiętajcie o tym, że żeby oddychać swobodnie, to my po prostu potrzebujemy wypowiedzieć pewne rzeczy, wypowiedzieć pewne sprawy, zdjąć z siebie niewygodne nawet elementy odzieży, słuchajcie. Potrzebujemy również wolnej, pustej przestrzeni, więc to jest też czas właśnie porządkowania przestrzeni materialnej oraz przestrzeni mentalnej. No właśnie, potrzebujemy, jak to się mówi, oddychać pełną piersią. Kochani moi, bardzo proszę, dajcie w komentarzach znać, czy słuchają mnie tutaj bliźnięta solarne, lunarne, czy może ascendentalne, czy może jakąś inną ważną planetę macie w swoim horoskopie urodzeniowym w znaku bliźniąt i dlatego tutaj słuchacie tego czytania i dajcie znać właśnie, po czym najczęściej tutaj czytania z Wami rezonują. A ja już tutaj patrzę dla moich kochanych bliźniąt. Poprosimy karty dla rezonujących ze mną bliźniąt, rezonujące ze mną bliźnięta na okres od szóstego do ósmego sierpnia. E, przepraszam, na od trzydziestego pierwszego <laughs> lipca do szóstego sierpnia. Tak sobie spojrzałam na swoją notatkę i źle przeczytałam. Przeczytałam szósty sierpień od razu. trzydziesty pierwszy lipiec, szósty sierpień dwa tysiące dwudziesty trzeciego, bliźnięta moje drogie. I patrzymy. W takim razie może końcówka tygodnia będzie bardzo dla Was intensywna, bardzo jakaś istotna i znacząca. Może ta niedziela szóstego sierpnia będzie ważna. Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. Pod spodem talii, moi drodzy, mamy kartę ósemki mieczy. Słuchajcie, to jest yy, taka sytuacja, w której możecie poczuć się troszeczkę jak w potrzasku, troszeczkę jakbyście się czuły właśnie uwięzione, tak? Czyli nie widzę szerszej perspektywy, nie mogę nabrać pełnego oddechu, tak? Nie mam oddechu w życiu, nie mam, o, nie mam takiego wytchnienia, tak? Czegoś tutaj nie widzę, jest okres stałego napięcia. U niektórych trochę poczucie gorszości, poczucie niższości, nie widzę szerszej perspektywy.
U niektórych, moi drodzy, jakieś takie dziwne ocenianie samego siebie, szukanie wyjścia z jakiejś dziwnej sytuacji, czasami tylko i wyłącznie mentalnie. Wrażenie takiej szarpaniny. Co zrobię, to jest nie tak. No i zaraz zobaczymy. Poprosimy kartę dla rezonujących ze mną bliźniąt. Rezonujące ze mną bliźnięta. trzydziesty pierwszy lipiec, szósty sierpień dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. Na pewno też tutaj znajdą się jakieś takie bliźnięta, które miały duże poczucie takiego wewnętrznego napięcia, również i w relacji, jeżeli chodziło o kwestie finansowe, tak? Czyli tutaj jakieś takie, słuchajcie, oddychanie. No dobra, właśnie. Tutaj mamy pod spodem kart cygańskich kartę tęsknoty. Tęsknota za czymś, za kimś, za przeszłością, czasami za nie wiadomo jakimi uniesieniami i takie wzdychanie za przeszłością. Moi drodzy, nie wzdychamy za przeszłością i nie oddychamy przeszłością, bo przeszłość to śmierdzi, słuchajcie. Naftaliną, muzealnym kurzem i nie wiadomo czym tam jeszcze, tak, bliźnięta moje drogie? No właśnie. Słuchajcie, karta cesarza, ogólna aura tygodnia nam się tutaj pokazała, arkan wielki, sprawy ważne, przeznaczeniowe, znak barana. Co macie ewentualnie w znaku barana w swoim horoskopie urodzeniowym? Czwarty dom, czyli dom domu rodzinnego. Zwróćcie bardzo proszę na to uwagę. Może warto by po prostu też posłuchać tam sobie czytania dla yy, baranów. Pierwszy arkan, słuchajcie, też arkan wielki, sprawy ważne i przeznaczeniowe, Merkury. Gdzie macie Merkurego? Merkury wasz władca. Co macie ewentualnie w pierwszym domu horoskopu urodzeniowego, o ile w ogóle coś tam macie, bo nie wszyscy muszą tam cokolwiek mieć. Moi drodzy, ogólna aura tygodnia, cesarz oraz karta ślubu. Oj, kochani moi, są tutaj bliźnięta, które bardzo intensywnie w tym tygodniu będą sobie przypominały jakieś sprawy, będą tęskniły za czymś, za kimś, będą tęskniły też za taką, słuchajcie, osobą, z którą kiedyś miały bardzo bliską relację, albo niektóre bliźnięta będą po prostu tęskniły za tego typu relacją, za kimś, kto może przejmie jakieś przewodnictwo, kto być może tutaj zakręci bliźniętami i tak bliźnięta będą mogły być po prostu czasami jakby pod pręgierzem, ale oczywiście znów im to nie będzie pasowało, to normalne, bo bliźnięta są wolnościowcami, no ale tutaj takie tęsknoty mogą być, no zawsze od czasu do czasu każdy może potęsknić za czymś, czego nie ma, albo po prostu co jest takie w życiu jakby nieosiągalne, ale w zasadzie przecież jest. Słuchajcie, karta cesarza, ja widzę tutaj też takie historie związane jakieś z przeszłości, które są niepodomykane, niepodomykane sprawy partnerskie i tymi sprawami się tutaj będziecie intensywnie, słuchajcie, w tym tygodniu zajmować. Jeszcze tam właśnie za kimś tęsknicie, jeszcze coś tu trzeba uporządkować, jeszcze jakieś takie drobne sprawy emocjonalne, lekkie takie jakieś, słuchajcie, dołki i deprechy.
I znowu jeszcze tam jeszcze czegoś nie widzę, nie widzę szerszej perspektywy, albo nie widzę innych osób dookoła mnie, nie widzę innych mężczyzn czy innych kobiet, bo mam tutaj po prostu przesłoniętą czymś innym, czymś właśnie perspektywę, tak? Moje trzecie oko tego nie widzi, nie widzę szerszej perspektywy, moja intuicja inaczej działa. Możecie też tutaj, słuchajcie, jeszcze w tym tygodniu niektóre z Was przyciągnąć tego typu osoby do swojego życia. Chodzi tu w ogóle o kwestię jakiejś rywalizacji, chodzi tutaj, słuchajcie, o kwestię manipulacji. Ktoś może tutaj w tym tygodniu manipulować czyimiś uczuciami, czyimiś emocjami. Wy możecie manipulować, wami moż-, mo-, mogą manipulować. Mogą być tego typu próby. Słuchajcie, tutaj też jakieś widzę sprawy związane bardzo burzliwe z rozwiązywaniem jakiejś współpracy czy umowy o pracę. Tutaj możecie mieć jakieś historie związane z osobą, która albo to jest mężczyzna szef, tak, albo kobieta, która ma taki bardzo męski charakter, rywalizuje i lubi czasami tutaj pomanipulować otoczeniem. Słuchajcie, karta ślubu mówi o wszelkiego rodzaju takich, no właśnie relacjach, bym powiedziała, lekko karmicznych, ale wcale nie takich, wcale nie z tej takiej nie wiadomo jakiej do, mm, dobrej strony karmy, tak? E, czyli oczywiście rozstania, powroty, jakieś historie, trzaskanie drzwiami i tak dalej, i znowu później namiętne godzenie się i wszystkie tego typu historie i wszystkie tego typu tematy. E, słuchajcie, cesarz to wlokące się sprawy, wlokące się, słuchajcie, tematy. E, jakieś tęsknoty, tak jak powiedziałam, za czymś, za kimś. Niektóre z tutaj z Was, moje drogie bliźnięta, będą się w tym tygodniu również musiały rozprawić z takim wzorcem partnerstwa, jaki macie, a jest to może wzorzec partnerstwa wyniesiony z domu rodzinnego. Być może po prostu ojciec manipulował waszymi emocjami, być może ojciec manipulował matką, a wy żeście się tak troszeczkę na pewne rzeczy napatrzyły i według was po prostu relacja to muszą być manipulacje, granie komuś na emocjach i wykorzystywanie kogoś. Ten tydzień, słuchajcie, też będzie czasem załatwienia właśnie różnych spraw dotyczących spraw zawodowych, tak jak powiedziałam. Tutaj być może z jakimiś współpracownikami, wspólnikami, szefami, słuchajcie, czy nawet znajomymi w pracy, kolegami, koleżankami, czy może nawet przełożonymi. Załatwienie, słuchajcie, tego, jakieś takie uporządkowanie sobie w głowie. Może macie wrażenie, że nie widzicie wyjścia z sytuacji, może ta osoba właśnie was wpędza w jakieś poczucie niższości, ale tu trzeba, moi drodzy, z tym po prostu zrobić porządek, tym bardziej, że w karcie, w karcie szansy widzę coś takiego, tak? Widzę po prostu, że w końcu przekonujecie się do swoich własnych e, jakichś tam myśli, które mówią, że nie, no zaraz, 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 coś tu jest chyba nie tak, tak? To chyba nie tak wygląda. E, drodzy moi, e, wszelkiego rodzaju dziwne e, współprace również z nieuczciwymi pracodawcami, wspólnikami, e, z dziwnymi osobami, które w pracy całkiem możliwe, że z wami tutaj wojowały i to były osoby, które, które które, słuchajcie, no, próbowały wykorzystać wasze, wasze zaangażowanie w pracę, próbowały wami manipulować. To jest wszystko, słuchajcie, do poukładania i do pozałatwiania w tym tygodniu. Rywalizacja i manipulacja, słuchajcie, na wszelkich poziomach i tymi sprawami się tutaj w tym tygodniu będziecie, kochani moi, zajmować i dla niektórych z Was po prostu też te tematy, które są czysto już takie przebrzmiałe, to już są takie w przeszłości, będziecie też się od tej przeszłości po prostu odcinać. Jest takie, słuchajcie, wyleczenie, dosłownie takie wy, wymazanie z pamięci, dosłownie, wy, wykodowanie czegoś. Jakie macie szanse w tym tygodniu? Karta Maga, a więc słuchajcie, wasz opiekun Merkury. A gdzie to teraz ten Merkury jest? Co? Pamiętacie czy nie pamiętacie? I karta śmierci. Słuchajcie, karta śmierci, karta Merkurego mówi o tym, że weźmiecie sprawę w swoje ręce i te sprawy, które naprawdę niepotrzebnie długo się ciągnęły, czyli współpracę, praca, jakieś relacje osobiste, zawodowe, ale też i przekonanie o tym, że relacja musi tak wyglądać, a nie inaczej, albo współpraca z takimi osobami musi wyglądać tak, a nie inaczej, że tak, tak to wszystko musi być jakieś pogmatwane i wiecznie musi mi ktoś dostarczać jakichś dziwnych emocji na wysokim C. Słuchajcie, karta Maga mówi o tym, że nie, no zaraz, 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 ja już wierzę w siebie samego, w swoje własne siły, w swoje własne możliwości. Mało tego, jestem już przekonany i przekonana co do tego, że to tak nie, nie powinno tak wszystko wyglądać, że pewne rzeczy poszły nie w tym kierunku, co potrzeba. I karta Maga mówi o tym, że po prostu podejmujecie działanie, żeby zmienić istniejącą rzeczywistość. Też zaczynacie w końcu wierzyć w siebie, bo są tutaj też na pewno jakieś bliźnięta, które były bardzo zdołowane i nie wierzyły w siebie. Dlaczego? Albo może miały takiego partnera, albo taką partnerkę, albo może miały taką matkę, albo może takiego ojca, albo może miały nawet takiego szefa, tak? Czy szefową i byłyście takie zdołowane i mogłyście się po prostu czuć jak taki kopnięty przedmiot, tak? Pod, pod biurko. Więc moi drodzy, karta Maga i karta śmierci, yy, po pierwsze uwierzenie w siebie, po drugie zakończenie wszelkich spraw, które się niesamowicie długo ciągnęły, były przeciągane, a to były sprawy, które już dawno temu powinny się zakończyć, czy ewentualnie emocje w stosunku do tamtych osób, czy spraw, czy wydarzeń powinny były dawno temu się zakończyć, ponieważ one zatrzymywały Was w życiu. Cały czas byłyście opozycyjne do otaczającego świata, moi drodzy. I uwaga, uwaga, bardzo ważna informacja na temat karty, słuchajcie, tej. Widzicie, że ta kobieta stoi w oknie i spogląda za czymś tam, tak? Czyli spogląda w jakąś przeszłość. Za czymś tam wygląda, ale zobaczcie, że ona tutaj jest między takimi zasłonami. Ona otwiera te zasłony, tak? Rozsuwa je rękoma, tu jedną ręką podtrzymuje tu, czyli jest po prostu tak jakby otoczona Taką, takimi myślami, taką aurą, słuchajcie, żalu i rozpaczy, nawet za sprawami, które uszły, które umknęły i też za takimi, że na przykład przeszły mi jakieś możliwości zarobkowe, albo przeszły mi jakieś możliwości związkowe, tak? Jestem otoczony, otoczona taką aurą. I moi drodzy, ósemka mieczy też właśnie o tym mówi. I tu ten cały tydzień to jest takie, słuchajcie, również takie strzepanie z siebie takich właśnie rzeczy, takiej, takiej aury, takiego otoczenia, takich, takich, takich myśli, czegoś takiego, tego wielkiego właśnie żalu za sprawami, które być może uszły, które być może przemknęły. Czegoś zapomniałem, czegoś nie zarobiłem, poszedłem nie tu pracować, poszedłem tam, tu jestem i tak dalej, tak? Więc zobaczcie, to jest bardzo ciekawy tydzień. Mag i karta śmierci. Bierzecie sprawy w swoje własne ręce, sprawy, które były niepotrzebnie przeciągane, które zatrzymywały Was w miejscu, które powodowały, że ciągle grzebaliście się na tym cmentarzysku, moi drodzy. Zakańczacie i po prostu macie możliwość również przekonania innych do swoich pomysłów, tam gdzie czasami nie mogliście w pracy na przykład gdzieś kogoś przekonać, albo może rodziców, albo kogoś tam jeszcze, słuchajcie, macie możliwość przekonania również do siebie, do swoich własnych pomysłów, bo mag też po prostu, słuchajcie, ma siłę przebicia i przekonywania. I mało tego też jeszcze, co najważniejsze, same stajecie się po prostu przekonane co do tego. Bo najgorzej jest, moi drodzy, jeżeli człowiek sam nie jest do czegoś przekonany, do pewnych zmian, do pewnych sytuacji, nie jest przekonany również do tego, że te sprawy trzeba zamknąć i zakończyć i trzeba zobaczyć szerszą perspektywę. Jakie macie tutaj zagrożenia w tym tygodniu? Karta dziesiątki buław oraz karta przykrości. Spodziewajcie się jakiejś, słuchajcie, no, takich właśnie przykrości z, ze strony otoczenia. Spodziewajcie się tego, że ktoś może na was napierać, naciskać, ósemka, yy, przepraszam, dziesiątka mieczy, a tu ósem, <laughs> dziesiątka buław, a tu ósemka mieczy, słuchajcie. No cóż, to jest, to, to jest tak, jak się ma Merkurego, e, słuchajcie, w retrogradacji w swoim horoskopie urodzeniowym, tak jak ja mam, tak więc ja czasami takie słowa potrafię stworzyć i w ogóle tak coś poprzekręcać, że to w ogóle. Jakby chciał tak celowo e, zrobić, to by tak nie zrobił. Tak jakby chciał tak celowo taki scenariusz napisać, to by nie napisał. E, dziesiątka buław, kochani, i karta przykrości, ósemce miecz. A więc możecie tutaj czuć się troszeczkę zaganiani w kozi róg. Możecie mieć wrażenie takie, że ktoś chce was czasami tutaj gdzieś zaszczuć jakimiś swoimi wątpliwościami, czymś takim. Słuchajcie, tutaj też bardzo ważne coś jest dotyczące przede wszystkim rodziców, rodzicielstwa, ale też, moi drodzy, takie, mm, takie poczucie, że nie wiem, wy jesteście młodzi, albo że wy zaczynacie coś robić, że wy się nie znacie, że może macie mało doświadczenia. To, że ktoś po prostu uważa, że wy jesteście jak dzieciaki, nie traktuje was poważnie, nie traktuje was poważnie partner, partnerka, nie traktuje was poważnie ojciec, matka, za, nie zauważył, że wy żeście już dawno temu urośli, wyrośli i w ogóle i, i mm, jesteście dorosłymi ludźmi, sami już może jesteście rodzicami, niezauważone to zostało. Również, moi drodzy, ktoś taki właśnie, kto, kto, kto próbuje umniejszyć wasze, wasze osiągnięcia, tak? Was próbuje umniejszyć. To jest właśnie takie, słuchajcie, zagrożenie, karta dziesiątki buław, napór. Cały czas napór, słuchajcie, napór, napór, napór. Ktoś bardzo chce, a wy czegoś tutaj nie chcecie. I to jest właśnie to, ktoś chce, a ktoś drugi nie chce. Hamulec i gaz, hamulec i gaz, moi drodzy, i to jest właśnie największe zagrożenie w tym tygodniu. Oczywiście to jest takie z otoczenia, taka przykrość, traktowanie was troszeczkę niepoważnie, traktowanie was cały czas jak dzieciaka. No i oczywiście też, moi drodzy, wasza taka troszeczkę wewnętrzna walka na zasadzie, że a no bo, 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 no bo ja nie wiem, bo, bo nie miałam czy nie miałem takiego dzieciństwa, to tak musi być, to tak się musi dziać, to też jest wasze tutaj wewnętrzne przekonanie. Ósemka mieczy właśnie na to wskazuje, że sami się możecie zamykać i mówić, że macie jakieś mniejsze możliwości, mniejsze umiejętności, albo że późno żeście się zajęli jakąś sprawą czy jakąś dziedziną, z tego powodu na przykład macie mniejsze możliwości, bo inni już tam poszli gdzieś dalej. To jest właśnie, słuchajcie, największe zagrożenie dla Was w tym tygodniu. No, słuchajcie, tutaj faktycznie, no, no mogą na Was bardzo mocno napierać. Mogą tutaj pyskować jacyś ludzie, mogą z otoczenia, nawet może dojść do jakichś takich drobnych przepychanek fizycznych. Tak się może też, słuchajcie, skończyć na takiej zasadzie, tak? Wy będziecie chcieli gdzieś tam iść, wyjść, tam zapakować się, czy coś takiego, czy kończyć jakąś pracę, czy coś takiego, a tu ktoś może, nie wiem, drzwi przed wami zatrzaskiwać, nie pozwoli wam <laughs> wyjść z jakiegoś pokoju i tego typu sprawy. Życzę wszystkiego dobrego moim kochanym bliźniętom. Zapraszam Was za tydzień.